Karaluchy. Kilka ciekawostek, kilka faktów o tych bardzo niewiarygodnie ciekawych owadach. Karaluchy, czyli karaczany, czyli zwierzęta, owady, które są w stanie według wielu przetrwać wojnę atomową. Na świecie występuje około 3,5 tysiąca gatunków. U nas możemy spotkać ich 16, z czego tylko 7 są, można powiedzieć, są gatunkami takimi naturalnymi, które znajdowały się u nas już od dawna. Są to istoty bardzo, bardzo odporne. Niektóre z gatunków karaluchów są odporne na bardzo niskie temperatury, nawet do minus 122 stopni Celsjusza, czyli temperatur, które żaden człowiek nie jest w stanie przeżyć. Niektóre z tych gatunków nie potrzebują nawet wody do życia. Prowadzą najczęściej życie nocne, są owadami społecznymi. Są to też owady, które jedzą wszystko. Dosłownie wszystko. Raczej nie ma rzeczy, której karaluchy nie byłyby w stanie zjeść. Dlatego tak dobrze idzie im się przystosowywanie nawet do najcięższych warunków i potrafią się odnaleźć nawet w najtrudniejszych miejscach, ponieważ są w stanie zdobyć pożywienie, a raczej potraktować coś za pożywienie dosłownie ze wszystkiego. Żyją około jednego roku, chociaż w laboratoriach w przypadku takich warunków najbardziej optymalnych są w stanie przeżyć nawet 4 lata. Legendarna też jest ich odporność na promieniowanie. Najprawdopodobniej są od 6 do 15 razy bardziej odporne na promieniowanie niż człowiek. A nawet niektórzy twierdzą, że ta odporność na promieniowanie może być jeszcze większa niż ta 15-krotna większa odporność od naszej. Są to owady, które mogą osiągać do 29 mm. Niestety, ale karaluchy przenoszą wiele groźnych chorób. Czerwonka, gruźlica, dur brzuszny. Dlatego karaluchy powinny być zwalczane, jeśli znajdują się w siedzibach ludzkich, ponieważ mogą właśnie zarazić nas, nawet dla nas w sposób nieświadomy, wieloma bardzo groźnymi chorobami. Karaluchy potrafią nie jeść nawet przez 40 dni. Komunikują się za pomocą głównie feromonów. I chociaż są tak odporne, to jednak wiele gatunków staje się coraz rzadszymi. Można powiedzieć, że z jakiegoś powodu powoli wymierają. Ale oczywiście nie dotyczy to wszystkich karaluchów. Duża część tych karaluchów ma się świetnie i najprawdopodobniej może przeżyć ludzkość o wiele, wiele milionów lat. Jak wspomniałem, są owadami społecznymi, są mocno socjalne. Gdy jakiś pojedynczy egzemplarz będzie odizolowany od swojej grupy, to zacznie bardzo dziwnie się zachowywać, przestanie jeść, po prostu będzie miał brak apetytu.
Można powiedzieć, to dziwne zachowanie niektórzy określają, że zacznie głupieć, ponieważ to jego zachowanie stanie się irracjonalne. Po prostu on jest tak mocno związany z swoją grupą, potrzebuje tych kontaktów społecznych, że bez nich po prostu wariuje. No coś bardzo podobnego do ludzi. Co ciekawe, kocimiętka, którą kochają na przykład koty, ma działanie odstraszające na karaluchy. A ta ich odporność, bardzo duża odporność, wiąże się między innymi z tym, że posiadają w swoich ciałach bardzo mocne substancje przeciwbakteryjne. I o ile mogą przenosić bardzo dla nas groźne choroby, to dużo chorób po prostu ich nie rusza, ponieważ ich organizm po prostu je zwalcza w sposób naturalny. Może tutaj się zatrzymamy, ponieważ o karaluchach, karaczanach można by mówić godzinami, a materiał też nie może być zbyt długi. Więc jak widać, nawet takie owady jak karaluchy, chociaż są legendami, jeśli można powiedzieć o ich możliwości przetrwania, są owadami niewiarygodnie ciekawymi i posiadającymi wiele cech, które wiele osób z nas chciałoby widzieć w sobie. Na przykład tą odporność na choroby, te bardzo mocne substancje przeciwbakteryjne oraz na przykład to, że są o wiele mocniej, o wiele lepiej sobie radzą z wysokimi promieniowaniami. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.